Cześć, witajcie, z tej strony Aladar. Dzisiaj sobie zagramy w karczemną bójkę w Hearthstone'ie. Już się powtarza, aczkolwiek jest w niej coś bardzo podobne. Zmieniają się klasy, podobno jest bardzo, bardzo fajna. No już zagrałem raz, wygrałem. Ale jak oglądałem youtuberów, to właśnie mówią, że bardzo, bardzo fajna, jeden z najlepszych karczemnych bójek do tej pory. Pomimo tego, że już była, ale trochę ją zmienili. I zaczynamy jako druid, bo można być albo druidem, albo magiem. I nie chodzi właśnie w tej karczemnej bójce o to, żeby zabić przeciwnika, tylko żeby z nim kooperować i zdobyć i zabić takiego bossa, którego zaraz zobaczycie.
Ostatnie pytanie.
O, właśnie tego dupka, który jest
Pozdrawiam cię.
niesamowicie cwaniacki i ma tak naprawdę, sam nie atakuje, ale ma 5 takich jakby kart. Właśnie to jest jedna, że zadaje trzem losowym postaciom jego atak jakby. Druga to jest, że niszczy,
Gotowe.
że robi ten atak, no ty gnoju. Że, no druga to jest właśnie to, że zadaje swój atak jednemu z najsilniejszej postaci. Trzecia to jest, że atakuje obu swoim atakiem, obie osoby jakby, obu graczy. Czwarta to jest, że niszczy taką jedną z tych legend. Dobra, nie pamiętam już reszty, nie będę wam gadać głupot.
Nie mogę tego zrobić.
To będzie dla niego, dla tego typa dobre na pewno. Ale w sumie
Za Elunę!
stracę jeden kryształ, ale to jest okej. Yes. To jest właśnie strasznie irytujące, ten boss jest. Ale spróbujemy wygrać. Dzięki. O jest.
Chowam się
A właśnie, to jest właśnie, jeśli on, bo on może sobie dodawać
Witaj.
atak właśnie w pewnym momencie, jak na przykład będzie mieć 10 tego ataku, to będę mieć dosłownie przesrane. Dobra, zrobimy coś takiego.
Prowadzi mą lansę.
Mogłem zagrać jeszcze tego zombiaka, ale już trudno.
Doceniam to.
Myślę, że mamy szansę jeszcze poradzić. Tutaj mamy tutaj dużo kart, które dodają życia mi i mojemu, tak naprawdę w tym przypadku przyjacielowi.
Okej. Dał mi trochę kart. No trudno. O, tutaj my dobraliśmy legendę jedną, więc dobra, on ma. Zrobimy tak. I zrobimy tak. I tak.
Gotowy do nauki? Gotowe.
No, dobra, to akurat tam w takiej sytuacji nic nie robi. A w następnej turze pewnie dam mu 5 punktów życia zombiaka. Dobra. No trochę nie fajnie, że nam go ją zabił, ale trudno, okej. Dobra, damy mu trochę życia. I w sumie możemy mu dać 5 punktów życia, bo mamy to.
Zrobię, jak każesz. Doceniam.
Dobra, przynajmniej dał mi 3-3. Cwaniaczka tutaj.
Siedziałem w środku od miesięcy.
Zobaczymy, co wykombinuję. O, dobra. No zobaczymy. O, dzięki. To było bardzo dobre, bardzo dziękuję, kolego. Lubię faworki, widzę, że rzuciłeś mnie mięsem, ty gnoju oszukiwaczu. Ja nie Pawlaczu. Daj każdemu. W sumie to bym zaczekał, aż bym miał tego Milhouse'a. W sumie nie pamiętam. A, Miełko. Miełko Gromiło, bo on się tak po polsku nazywa. Okej, mama, bo ja full życie, więc nie muszę w sumie tego używać teraz.
Co tu zrobić? Kto śmie plugawić tę pradawną ziemię?
Prowokacja to jest zupełnie bezużyteczna. A tym zombiakiem na razie nie będę atakował, bo nie mam zamiaru, bo on ma jeszcze pełne życie, tak naprawdę. No, trzeba się liczyć, że tak naprawdę mieć w dupie to, że on nam zabija najmocniejsze postacie, bo tego się nie da uniknąć. I te karczemne bójki są niestety całkiem długie i wystarczy, że jedna osoba umrze i od razu się przegrywa wszystko.
Może jakby zagrał jakąś dobrą kartę z okrzykiem bojowym, to by było elegancko. O, no, na przykład to. Jakbym teraz dostał Millhouse'a, to by było tak zajebiście. To, no miełka, przepraszam. O, okej. O kurde, to jakbym mu teraz to dał, to bym miał 4, to bym miał 5 ataku. O jest. O Chryste. Dobra, zmarnował mi zombiaka, ale okej. Ale teraz. Patrzcie. Okej.
Doceniam to.
Klasa, proszę o uwagę.
I zadamy mu 5 punktów obrażeń i dobierzemy kartę.
Gotowe.
Zobaczymy, co dostaniemy jeszcze. Dobra. Siła natury. No, tutaj się zaczyna robić ciekawe. Na szczęście mamy jeszcze to. Uzdrawiający dotyk. Dobrze, że nie dotyk zboczeńca, bo to by było albo dotyk księdza, dotyk proboszcza. To by już nie było takie ciekawe. No, 7. Właśnie dzięki temu, że on miał to lustrzane odbicie, bo ja wiedziałem, że to jest ten sekret, bo to jest jedyny sekret, który ma przeciwnik w talii. To dzięki temu właśnie mogłem mu przyzwać, że ma teraz całkiem sporo punktów obrażeń może zadawać. 10 właśnie. O to chodzi.
Moje najszczersze przeprosiny.
Chociaż mógł go w sumie zagrać od razu, to by zadał jeszcze więcej.
Nieprzemyślany ruch.
W sumie kryształów many już nie potrzebujemy, bo mamy już tak naprawdę pełne oboje. O, to się przyda.
Dobre zagranie. Zrobię, jak każesz.
No okej, zobaczymy. Mam nadzieję, że on ma coś, dzięki czemu będzie mógł mi trochę tego Trogzora podboostować. Czy w sumie nie jego, tylko... No, tak, dobrze, bardzo dziękuję. O to chodziło.
Podziękowania.
Okej, zajebiście. O to chodzi. Myślę, że go możemy już rozdupcić nawet. No. Jestem tego, jeszcze mamy siłę natury. No, wygraliśmy.
I tak wygraliśmy chyba. Zaatakował mnie dwa najsłabsze, więc... Dziękuję. Było mi miło. Dziękuję. Oh. Dziękuję, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę i widzimy się w następnym filmie. Jej! Elo, skurwie.